Cześć wszystkim, tutaj Ktosiek i w dzisiejszym filmie pokażę, jak tutaj w końcu zabieram się za to akwarium sześćdziesiąt pięć litrów, bo tutaj strasznie zarosło, muszę tutaj dużo roślin, trochę glonów tych się pozbyć. I już zacząłem jakieś prace, wyciągnąłem trochę roślin, trochę się odbija światło. Jak widać, już sporo wyczyściłem tutaj wszystkie anubiasy, jakieś pozostałości, tutaj jeszcze skrzydłokwiat. I tutaj tak już wygląda to akwarium. Troszkę powyciągałem, poczyściłem. Tutaj są bucki, ale tutaj najwięcej mikrozorium tego. Tutaj jest takie zwykłe mikrozorium, ale sporo, sporo tego było. O, tutaj zaczynają fajnie te bucki rosnąć, tam musiałem troszkę poprzecinać. No i tutaj mam naprawdę już sporo tych gupików Endlera. Fajnie tak wyglądają, tylko że tutaj tak było zarośnięte, że nic nie było widać. Tutaj nie wiem, co z tymi anubiasami muszę. No i teraz lorikarię w końcu będę mógł złapać, bo wcześniej to nie za bardzo ją mogłem w tym gąszczu złapać. No i tak już troszkę po, poczyszczone. Złapałem tą lorikarię. No i tutaj sporo musiałem się pozbyć tego mikrozorium. E, tutaj te korzenie troszkę poczyściłem. No i teraz troszkę te anubiasy się zajmę. No i na pewno nie będę teraz tak dużo tutaj wkładał. E, myślę, że tutaj troszkę zostawię więcej miejsca. Nie wiem, co zrobię z tymi anubiasami, pół wiaderka, ale e, zobaczymy, jak to później wyjdzie. E, jak tutaj wszystko wyczyszczę ładnie. Wlot do filtra. E, tutaj mam białe tło, no teraz bym zmienił chyba na czarne, ale nie chcę tego odsuwać wszystkiego. I tak już mniej więcej po oczyszczeniu tych wszystkich roślin. Tutaj tam takie najładniejsze jakieś anubiasy. No tutaj troszkę te bucki oberwało im się, ale nie jest tak aż źle. No tutaj są takie mniejsze troszkę anubiasy. Tutaj o, i myślę, że troszkę to akwarium się polepszy.
Jeszcze tylko skrzydłokwiat muszę tutaj dodać na górę i później zrobię już wieczorem, jak to wygląda. No jeśli chodzi o ryby, to tutaj mam te bystrzyki amandy i gupiki Endlera. I tam jest parę otosków, krewetki amano. I tak już wygląda akwarium po tych wszystkich moich zabiegach. Posadziłem, poprzecinałem trochę ten, porozsadzałem te skrzydłokwiaty też. No i tutaj porządek po prostu z tymi roślinami. Musiało być tutaj, teraz troszkę muszą odrosnąć, ale tutaj są bucki, anubiasy. No i tutaj są troszkę bucki, te na górze jeszcze troszkę są z glonami, ale już na razie nie chciałem ich mocniej przycinać. Tutaj na przykład jest fajny taki czerwonawy bucek. Ładnie wygląda. No i tutaj to mikrozorium w tym korzeniu. Tą prawą stronę dalej zostawiłem taką, bo musiałbym tam rozwalać. I tak wyciągnąłem tutaj troszkę korzeni. Dwa korzenie wyciągnięte. Troszkę się tutaj przewrzedziło. No i sporo anubiasów takich. Wszystkie te większe odmiany to to w sumie chyba tylko tą jedną zostawiłem taką większą. A resztę to są wszystkie te nana, małe te odmiany, żeby tutaj sobie fajne kępki. Tutaj ta, ta fajna kępka taka dosyć ładna wyszła. No i teraz już to akwarium troszkę wygląda lepiej. Gupiki będą miały gdzie się pływać. No gupików jest sporo. Fajnie się tutaj zadomowiły. Jeszcze dla jakichś nowych, dla wszystkich nowych subskrybentów właśnie przedstawię to akwarium tak bardziej technicznie. Jest to akwarium sześćdziesiąt na trzydzieści na trzydzieści pięć wysokości. Szkoło Opti, jest to zestaw Aquaela Ultrascape sześćdziesiąt i to jest od razu z szafką i z tym oświetleniem. I tutaj w oświetlenie, jeśli chodzi o oświetlenie, to tutaj są trzy świetlówki dziesięciowatowe, dwie plant i jedna zwykła, ta Day and Night. Ale tutaj w tych używam zazwyczaj tylko jednej świetlówki, jeśli chodzi o te rośliny, bo tutaj nie ma potrzeby i tak było glony. Podłoże to jest tutaj Master Soil, troszkę piachu, korzenie. To są jakieś tam miks korzeni. Nawet dokładnie nie wiem. Jeśli chodzi o rośliny, to tutaj są bucefalandry, anubiasy, jest Staurogyne repens, tutaj taki, tam kilka tych.
mikrozorium. I tutaj jest mikrozorium, zarasta ten taki większą kępę korzenia. Jest to na moim kanale jest film, jak zakładam to akwarium, wszystkie etapy, jak, jak to wygląda. Tutaj podaję też C O dwa, jest butla i tam dyfuzor Neo, taki ten z Neoflo, bardzo fajny taki ten. Jeśli chodzi o filtrację, to tutaj jest dosyć mocna filtracja. Jest tutaj kubełek Aquaela Ultramax tysiąc. No i jeśli chodzi o, jeśli widzicie, jest na, na maksa jest, chodzi na maksa już, on już praktycznie rok chodzi, więc, yy, więc jest yy, używany i nie teraz go już nie dławię. Na początku trzeba było go troszkę dławić. Tutaj mam też taki dławik na ten wlot za-, zakładałem i tak yy, wtedy mogłem na maksa dać normalnie i ten dławik pomagał, ale w tej chwili yy, już nie używam tego, jest, nie ma jakiejś tam dużej pralki. No i tak jak we wszystkich moich akwariach na prefiltrze używam gąbki, waty, więc dzisiaj sobie tutaj troszkę więcej pogrzebałem, to za tydzień sobie tą watę zmienię, bo tutaj nie zmieniam tak często waty, tutaj wystarczy na dwa miesiące nawet, a filtr chodzi już w marcu, będzie rok to akwarium miało, więc, yy, więc tutaj nie otwierałem tego filtra i na razie nie zamierzam, na taki litraż to, yy, to jest wystarczający. Dobra, i to na tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie. Yy, Trzymajcie się, na razie, cześć.